Drogie kobiety, dzisiaj ten film jest głównym apelem dla was. Dbajcie o swoje zdrowie, zwracajcie uwagę, szczególną uwagę z podkreśleniem na to, jakiej jakości podpaski stosujecie. To ma ogromny, przeogromny sens i zdecydowanie znaczenie, aby zachować jak najdłużej zdrowie, unikać niepożądanych, niechcianych infekcji, albo nawet i uniknąć nowotworu endokrynnego szyjki macicy. Także zdecydowanie, moje kochane kobiety, uważajcie, czytajcie składy podpasek, choć z reguły większość producentów nie ma obowiązku podawania ich składów. Dzisiaj Wam przedstawię najgorsze podpaski i troszeczkę na ten temat obszernie porozmawiamy. Witam Was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie. Dzisiaj filmik z głównym przeznaczeniem dla kobiet i dzisiaj będzie kolejna część niebezpiecznych podpasek higienicznych dla kobiet. I tutaj od razu Wam powiem, że jest to część pierwsza z najgorszymi podpaskami. Druga część myślę, że będzie w dość krótkim czasie na kanale i przedstawię Wam zdecydowanie większą część podpasek, które nie są bezpieczne dla Waszego zdrowia i zdecydowanie których warto nie kupować i warto ich unikać zdecydowanie. Moje kochane skarby, możecie tutaj sobie pomyśleć, że to, co jest w produkcie, jest dozwolone, to jest zastosowane w bardzo, w bardzo małej skali procentowej. Okej, dobrze. I tutaj się zatrzymajmy i porozmawiajmy sobie na temat procenta zastosowanego składniku, na przykład w podpaskach. Nie macie jednej menstruacji w życiu. Z chwilą od pierwszej menstruacji do ostatniej menstruacji minie wiele lat. I wy, kobiety, przez wiele lat stosujecie takie podpaski. I jak najbardziej wszystkie niepożądane substancje, w tym dioksyny, bezproblemowo dostają się do waszego organizmu, siejąc po cichaczu spustoszenia. Także, moje kochane skarby, to nie jest tak, że od jednego opakowania podpasek, bądź na przykład nawet wkładek, bądź na przykład tamponów z B H T, podaję sobie teraz taki główny przykład, dostaniecie nowotworu, dostaniecie infekcji. Nie, moje kochane skarby, to może minąć wiele, wiele, w zupełności wiele lat. Teraz się zatrzymam tutaj odnośnie kwestii podpasek, większości podpasek bielonych chlorem, które są w stanie wytwarzać rakotwórcze dioksyny. Dioksyny wywołują stany zapalne miejsc intymnych, gdzie są stosowane przez Was podpaski. Dioksyny są silnie rakotwórcze, moje kochane skarby, i w głównej mierze to one są winowajcami powodowania u Was wszystkich reakcji alergicznych, świądu, podrażnienia, jak i również w większości stanów zapalnych, zapalnych, przepraszam za przejęzyczenie się, w miejscach intymnych. To jest w głównej mierze ich wina albo wina pewnego antyutleniacza, antyoksydantu, który nosi magiczną nazwę B H T bądź B H A.
I dzisiaj poświęcę odcinek trzem firmom, które produkują podpaski i są to zdecydowanie niebezpieczne podpaski. I tutaj przychodzę do Was z wielkim apelem, kobiety, unikajcie ich. Dla waszego zdrowia, dla waszego bezpieczeństwa nie słuchajcie takich bzdur, że to jest bezpieczne, ponieważ jest zastosowane w stężeniu zero przecinek jeden procent bądź na przykład zero przecinek zero zero jeden procent, ponieważ jak już wam przed chwilą powiedziałem, nie macie jednej menstruacji w życiu. Nie. Od pierwszej menstruacji do ostatniej menstruacji, jak już to powiedziałem kilka minut wcześniej, upłynie wiele, wiele lat. Także zaczynamy. Najgorsze podpaski. Pierwsze, najgorsze podpaski są to Always Ultra Sensitive, podpaski higieniczne ze skrzydełkami. W drogerii Rossmann kosztują obecnie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I co nam mówi producent o tych podpaskach? Miękka jak bawełna powłoczka wyposażona w unikalne strefy komfortu jest niezwykle delikatna dla skóry. Doskonale sprawdzają się przy lekkim krwawieniu podczas cyklu menstruacyjnego. Skrzydełka zapewniają dodatkową ochronę i pomagają utrzymać podpaskę na miejscu. Always Ultra Sensitive Normal ze skrzydełkami to najlepsze podpaski Always na lekkie i umiarkowane krwawienie. Okej, przez jakiś czas na pewno będą delikatne dla skóry, ponieważ na przykład B H T nie wykaże objawów niepożądanych natychmiast. Moje kochane skarby. Jeżeli chodzi o skład tego, czym są nasączone te podpaski, posłuchajcie. Wazelina, petrolatum, pierwszy składnik. Benehyl alkohol jest w porządku. Mamy cynk, który działa przeciwzapalnie, w porządku. Mamy krzemionkę, mamy zagęstnik, mamy glicerynę, mamy niacynamid, mamy pantenol, mamy regulator P H, olej sojowy, wyciąg z rumianku, bisabolol o właściwościach gojących i silnie przeciwzapalnych, przeciwbakteryjnych, rakotwórczy antyoksydant, przeciwutleniacz B H T. I w tym przypadku winowajcą wszelakich podrażnień, infekcji w trakcie stosowania tych podpasek będzie B H T, który jest dodatkowo składnikiem silnie kancerogennym. Na badaniach, w badaniach, które zostały przeprowadzone na szczurach, B H T wykazało intensywne właściwości kancerogenne i kumulujące się w organizmie. Także to nie jest tak, moje kochane skarby, że wy od jednej podpaski dostaniecie nowotworu. Na to musi przyjść czas, na to musi przyjść pora. Nieodpowiednia pora, której nigdy w życiu de facto nie powinno być. Wasze zdrowie jest najważniejsze. I po B H T mamy witaminkę E i substancję przeciwzapalną. Co ja wam mogę w skrócie powiedzieć na temat tych podpasek Always? Nie są warte nawet grosza. Nie są warte dotykania, są warte unikania i zdecydowanie przestrzegania większego grona osób w swojej rodzinie, płci żeńskiej, aby pod żadnym pozorem nie kupować tych podpasek. Zdecydowanie. Następne podpaski, moje kochane skarby, które sobie przeanalizujemy. Na koniec oczywiście tego filmu wam zrobię taką przebitkę ze zdjęciami wszystkich tych podpasek, trzech, które będę omawiać, żebyście mieli obraz, jak one wyglądają w sklepach.
I następne podpaski są to podpaski marki Naturella Classic Normal. Upewniałem się, czy tutaj Rossmann nie pomylił składów tych podpasek i nie wkleił składu podpasek Always na przykład do Naturelli. I dobrze, że mnie tutaj uratowało zdjęcie opakowania tego produktu na stronie Rossmanna i nie mam już żadnych wątpliwości, jeżeli chodzi o skład. Mamy petrolatum wazelinę, mamy cynk, no również skład, baza składowa jest prawie że identyczna. Mamy glicerynę, mamy niacynamid, mamy pantenol, mamy olej sojowy, mamy wyciąg z rumianku, mamy bisabolol, mamy rakotwórcze B H T, o którym wam przed chwilą mówiłem, tokoferol i substancję przeciwgrzybiczną. Podpaski Naturella za trzy czterdzieści dziewięć. I tutaj mamy kolejne oszustwo, bo zobaczcie, Always kosztuje piętnaście, następne kosztują trzy złote, mają praktycznie te same, te same składniki, którymi są nasączone te podpaski, a płacicie zdecydowanie więcej. Pierwsze oszustwo, a druga sprawa niebezpieczeństwo. Rakotwórcze B H T, antyoksydant, przeciwutleniacz, który jest kancerogenny, o czym będę Wam tutaj podkreślać przy każdych omawianych podpaskach i który w większości przypadków również wywołuje stany zapalne, reakcje alergiczne, świąd, podrażnienia. Także zdecydowanie podpasek marki Naturella również nie polecam. Nie. Ostatnie podpaski, które poruszymy, są to również podpaski marki Always Ultra Night, podpaski higieniczne ze skrzydełkami, kosztują pięć trzydzieści dziewięć. Śpij spokojnie z Always Ultra Night. Nie, zdecydowanie w tym przypadku i w tym przypadku, gdzie podpaski są nasączone B H T, nie można spać spokojnie. Wazelina, cynk, krzemionka, niacynamid, gliceryna, pantenol, regulator P H, olej sojowy, wyciąg z rumianku, bisabolol, rakotwórcze B H T, tokoferol, witamina E i substancja przeciwgrzybiczna. One nie są nic warte, moje kochane skarby. I posłuchajcie, to są na razie trzy pierwsze opakowania, które Wam zaprzed-, e, przedstawiłem dzisiaj we filmiku. Będzie druga część z kolejną dozą podpasek, które można kupić w Rossmannie i w Hebe, które nie są warte nawet grosza. I w zupełności możecie się jeszcze zastanowić, dlaczego facet o tym mówi. Dlaczego chłopak o tym mówi? Dlaczego tak młody chłopak jak ja o tym mówi? Przepraszam bardzo, moje kochane skarby. Każdy ma prawo mówić i ostrzegać, e, przed niebezpiecznym zdecydowanie swoich fanów bądź większe grono odbiorców. I to, że ja jestem mężczyzną, nie oznacza, że ja nie mam prawa mówić o podpaskach. Temat podpasek, bezpieczeństwa kobiet i ich zdrowia jest zdecydowanie dla mnie bardzo ważne, a nawet najważniejsze w celu prowadzenia przeze mnie kanału na YouTubie.
Głównym celem prowadzenia przeze mnie kanału na YouTube jest wasze zdrowie i wasze bezpieczeństwo, wasze zadowolenie i nie pakowanie syntetycznych śmieci na swoją skórę twarzy, bądź ciała, bądź stref intymnych. Zdecydowanie dbajcie o swoje zdrowie, pilnujcie swojego zdrowia, zdecydowanie unikajcie tych podpasek, nie są warte nawet grosza. Także proszę was o rozsądniejsze zakupy podpasek higienicznych. Na moim kanale jest wiele rekomendacji bezpiecznych podpasek, które są zdecydowanie warte uwagi, na przykład Facelle, na przykład Masmi, moje kochane skarby. One są dostępne w Rossmannie. Fa- Masmi jest bardzo drogie, ponieważ tam kosztują one około szesnaście złotych, ale Facelle na przykład kosztuje grosze. Także jak najbardziej mamy bezpieczniejsze zamienniki podpasek, kochane skarby. Dbajcie o swoje zdrowie, kobietki, naprawdę, a będzie wszystko cud, bajeczka, rewelacja. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że troszeczkę wam przybliżyłem tematykę niebezpiecznych podpasek po raz kolejny. Jeżeli wam się materiał podobał, zostawcie łapeczkę w górę. Dziękuję wam serdecznie. Do następnego. Buziaczek wielki. Hej.